Czy to czerwony orzeł? Nie, to iiyama Red Eagle GB2870 UHSU. Te nazwy to mnie wykończą. Natomiast zapraszam Was w tym materiale na test oto tego nietuzinkowego monitora. Omawiany dzisiaj monitor to konstrukcja 28-calowa z matrycą Fast IPS w rozdzielczości 4K. Dzięki zastosowaniu takich parametrów mamy gigantyczne zagęszczenie pikseli oraz perfekcyjną ostrość. Sama matryca ma maksymalną luminancję na poziomie 400 kandeli na metr kwadratowy, odświeżanie 150 Hz, a jej czas reakcji to 1 milisekunda MPRT. Natomiast wszystkie te parametry, którymi chwali się producent, pozwolę sobie zweryfikować. No dobra, ale zatrzymajmy się na chwilę przy samym pudełku, gdyż w zestawie producent daje nam bardzo dużo. Poza samym monitorem wraz z podstawą otrzymujemy również kabel HDMI 2.1, kabel USB do naszego huba, który jest wbudowany w ten monitor, oraz kabel DisplayPort, który oczywiście też jest kompatybilny z tym monitorem. No i nie można było zapomnieć o całej papierologii, instrukcji obsługi oraz karcie gwarancyjnej. Tak więc przechodząc do samego monitora, to ma on trójkątną podstawę, której to ja akurat fanem nie jestem, wolę bardziej prostokątne, natomiast sama matryca jest regulowana góra-dół oraz kąt pochylenia. Z racji właśnie na tą podstawę nie mamy regulacji na boki, ale mamy za to możliwość zrobienia funkcji pivot. Ale funkcja pivot jest dostępna w dwóch poziomach, dzięki czemu będzie nam wygodniej na pewno z niej skorzystać. A skoro już sobie go tak fajnie postawiliśmy, to przejdźmy do tego, jakie złącza posiada nasz monitor. Oczywiście mamy tutaj wbudowany zasilacz, dzięki czemu podłączamy tylko kabel zasilający, odpowiedni też jest w zestawie. Mamy złącze HDMI 2.1, DisplayPort 1.4, wyjście do naszych słuchawek, wejście USB-B do podłączenia huba USB do naszego komputera oraz trzy wyjścia USB 3.0, dzięki czemu pod nasz monitor podłączymy na przykład jakieś słuchawki czy myszki bądź inne też peryferia. Sam monitor posiada na swojej frontowej krawędzi guziki od OSD. Są to guziki dotykowe. No i niestety tutaj jest taka mała wada w postaci tego, że nie są one w żadnym stopniu podświetlane, przez co jeżeli nie znamy, że tak powiem, ułożenia tych klawiszy na pamięć, no to wieczorową porą będziemy musieli zaświecić światło, jeżeli cokolwiek chcemy zmienić w OSD monitora. OSD jest po polsku, więc tutaj duży plusik dla producenta. W kwestii kątów widzenia nie pozostajemy bez złudzeń, że mamy do czynienia z matrycą IPS i są one perfekcyjne. Tutaj nie ma żadnej degradacji, nawet na bardzo ekstremalnych kątach. Natomiast jeżeli chodzi o resztę parametrów, to zatrudnimy do pracy kalorymetr. Jest to dokładnie model Spider 4 od Datacolor, który to zweryfikuje wszystkie parametry, które obiecał nam producent. Tak więc chodźcie ze mną i dokładnie się przyjrzymy, co nam oferuje iiyama GB2870 UHSU. Tak, tu mam ściągę. Przechodząc do omówienia wyników testów, tutaj temperatura barwowa monitora była no troszeczkę zaniebieszczona, co widzicie zresztą na wykresie, no i to dało się odczuć. Moim zdaniem powinno się trochę zjechać tą temperaturę barwową, bo blisko 8000 ponad kelwinów to jest zdecydowanie za dużo, żeby było to komfortowe. Te troszeczkę mniej byłoby tutaj zdecydowanie lepsze. Natomiast jeżeli chodzi o maksymalną jasność, luminancję tego monitora, no to ona moim zdaniem tutaj mocno odbiega od tego, co deklaruje producent, przynajmniej tak wynikło z moich testów, gdyż maksymalna luminancja wynosiła 280 kandeli na metr kwadratowy. Natomiast przechodząc do pomiaru kolorów i odchylenia delta E od wzorca, no to tutaj przy jasności w 100% w jednym polu, czyli w tym środkowym po prawej stronie monitora, mamy tutaj dość spore odchylenie, jest to największe odchylenie względem wzorca. Przy mniejszych jasnościach jest coraz lepiej, dlatego że przy jasności około 83% już mocno to znika, zostaje zniwelowane. Przy jasności 67% jest moim zdaniem jak najbardziej akceptowalnie, a przy jasności 50% jest naprawdę, naprawdę dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o samą luminancję, czyli jasność samej matrycy, no to 289 kandeli było w piku, przynajmniej tak mój kalorymetr tutaj zarejestrował. Natomiast różnica względem maksymalnej luminancji na poszczególnych częściach samej matrycy jest dość spora i tutaj odchylenia nawet o 17% to jest no trochę za dużo jak za sprzęt tej klasy. Idąc dalej i schodząc do podświetlenia na poziom 83%, tutaj nadal mamy odchylenie od maksymalnej luminancji dość sporej, wynosi nawet 19% maksymalnie. Natomiast przy maksymalnym podświetleniu na poziomie 67% nadal mamy w tym samym polu, że tak powiem, ten sam problem i tutaj odchylenie wynosi aż 21%. Przy jasności 50% jest 23% maksymalnego odchylenia, co zresztą widzicie wszystko na wykresach. Podsumowując sam monitor, no nierównomierność podświetlenia dla typowego IPS-a tutaj jest widoczna, co też jak najbardziej potwierdza sam kalorymetr oraz zrobione przeze mnie testy. Natomiast jako że to jest monitor dla graczy, no to skupmy się teraz na odczuciach z gier. No i tutaj, moi drodzy, ten sprzęt zdecydowanie jest rewelacyjny, jeżeli chodzi o gry. Bardzo duża rozdzielczość, fajny rozmiar, bo jest to 28 cali, czyli do gier jeszcze się nadaje, bo te 32-calowe konstrukcje do szybkich gier e-sportowych nie do końca moim zdaniem. Natomiast dzięki rozdzielczości 4K no widzimy też zdecydowanie więcej. 150 Hz powinno w większości graczom wystarczyć. Mamy wsparcie dla technologii FreeSync Premium, dzięki czemu też właściciele kart graficznych od zielonych będą zadowoleni, gdyż ten monitor jak najbardziej działał z G-Synciem, bo ja u siebie w komputerze mam właśnie kartę od zielonych. Podsumowując wrażenia gier, no to naprawdę ten monitor mnie zachwycił swoją szybkością, swoimi kolorami.
Swoimi ogólnymi wrażeniami z gier. Wszystko było super płynne, nie było z niczym najmniejszych problemów. Natomiast to nie są jedyne plusy tego monitora. No oczywiście też ogromnym plusem jest to, że mamy tutaj HDMI 2.1, więc podłączymy nasze konsole nowej generacji typu PlayStation 5 czy Xbox Series X. No i też będziemy mogli się cieszyć rozdzielczością 4K i większym tym klatkażem, który są w stanie uciągnąć nasze nowe konsole. No i jednocześnie, biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj HDMI oraz DisplayPort, jest to dla mnie trochę małą wadą, że mamy tylko dwa złącza obrazowe, gdyż fajnie by było, gdyby było dorzucone jakieś jeszcze jedno, chociażby HDMI. No bo nie oszukujmy się, jeżeli do tego monitora podłączymy zarówno konsolę, jak i PC, to wszystkie złącza już mamy zajęte, no i mamy problem. Natomiast no, w tej cenie ja uważam, że powinno być troszeczkę więcej złącz obrazowych. Ale to jest tylko moje zdanie. Czy matryca Fast IPS jest dobra? Jest zdecydowanie rewelacyjna, natomiast tak jak wcześniej mogliście widzieć, mamy dość duże problemy z nierównomiernym podświetleniem, przynajmniej w mojej sztuce. Z czego to wynika do końca tak naprawdę nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Pewnie trzeba byłoby wziąć większą próbkę monitorów na Fast IPS-ie albo konkretnej tej sztuki i wtedy bylibyśmy w stanie stwierdzić tą nierównomierność podświetlenia, jak ona wypada w ogóle, a nie tylko w pojedynczej sztuce. Na pewno ogromną zaletą tego konkretnie modelu jest jego uniwersalność, bo zarazem mamy niesamowicie wydajny monitor pod super szybkie gry typu FPS, a zarazem mamy bardzo potężne narzędzie do działania chociażby z taką podstawową obróbką obrazu wideo pod kątem color gradingu, gdyż ten monitor całkiem dobrze wypadł, jeżeli chodzi o pokrycie gamutów. Co prawda jest to matryca 8-bitowa i ja to doskonale widzę, pracując na co dzień na 10-bitowej, no ale na początek myślę, że te 8 bitów też w zupełności powinno wystarczyć. Natomiast nie zmienia to faktu, że przy rozdzielczości 4K również mamy bardzo dużą przestrzeń roboczą, więc osoby, które pracują na przykład na dużych dokumentach z pakietu Office, no jak najbardziej będą zadowolone. To tylko i wyłącznie pokazuje to, że ten monitor jest niesamowicie wszechstronny i nadaje się do każdej z tych profesji. Natomiast jak to z urządzeniami wielo w jednym, nie jest on najlepszy w każdej z tych dziedzin, ale zdecydowanie tutaj przoduje w każdej z tych dziedzin. Tak więc podsumowując dzisiejszy materiał, jeżeli szukasz monitora, który będzie takim narzędziem wszystko w jednym, który będzie miał najnowsze złącza, który będzie miał matrycę, która będzie miała zarówno genialne odwzorowanie kolorów, jak i super szybki czas reakcji oraz dużą rozdzielczość, to dzisiejsza iiyama jest zdecydowanie dla Ciebie, mój drogi widzu. Link do tego monitora oczywiście zostawiam Wam w opisie tego materiału, natomiast będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie pod tym filmem łapę w górę, subskrypcję oraz napiszecie komentarz, co sądzicie o tym sprzęcie. W tym filmie to by było na tyle. Ja Wam gorąco dziękuję za uwagę, no i widzimy się tradycyjnie w kolejnych materiałach na tym kanale. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.